Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn i zapraszam was do szybkiego spojrzenia na Hearthstone, Heroes of Warcraft. Karcianki, która znajduje się aktualnie w fazie zamkniętych testów, do których niestety dosyć trudno się dostać, dlatego też sporo osób wywęszyło okazję do szybkiego zarobku i tym sposobem swego czasu klucze do tej gry chodziły na Allegro po 400-500 zł. Wydaje mi się, że taką cenę mogliby zapłacić prawdziwi fanatycy Blizzarda i ich gier, ale czy Hearthstone warte jest jakichkolwiek pieniędzy? Przekonajmy się. Jak już wspominałem na początku, nowe dziecko Blizzarda to karcianka utrzymana w klimacie uniwersum Warcraftowego, co w mojej głowie od razu zrodziło wizję sytuacji, w której postać, którą gramy w świecie World of Warcraft, chodzi do tawerny, zasiada przy stole i zostaje wyzwana na pojedynek przez innego poszukiwacza przygód i w zasadzie moja wyobraźnia niewiele się pomyliła. Wszystko utrzymane jest tutaj w klimacie takiego przesiadywania w karczmie i pojedynkowania się z innymi, a to wszystko za sprawą cudownej książki, która nam to umożliwia. Całą rozgrywkę rozpoczynamy talią maga i w krótkim samouczku składającym się z 7 misji poznajemy tajniki funkcjonowania całej gry w przystępny dla każdego sposób, dlatego że każdy osobny mechanizm wyjaśniony jest odrębnie, przez to nie jesteśmy w stanie nic pominąć. Gdy przejdziemy samouczek, rozpoczyna się nasze prawdziwe doświadczenie ze światem Hearthstone i tylko od nas zależy, jak zbudujemy naszą talię i jakim bohaterem będziemy grać. Ale jakim bohaterem, ktoś może zapytać? Otóż sprawa jest prosta. W grze dostępnych jest 9 bohaterów, problem jednak w tym, że na samym początku otrzymujemy tylko jednego, ale spokojnie. Za pozostałych nie trzeba płacić, a wystarczy pokonać ich w pojedynku, czy to z prawdziwym człowiekiem, czy to w treningowym sparingu ze sztuczną inteligencją, która czasem może zaskoczyć swoją przebiegłością. Jeżeli chodzi o samych bohaterów, to każdy z nich reprezentuje pewną klasę postaci oraz personę znaną osobom, które z uniwersum Warcrafta znają się nie od dzisiaj. I tak mamy Garrosha, który reprezentuje klasę wojownika, Thralla szamana, Valirę łotra, Uthera paladyna, Rexxara łowcę, Malfuriona druida, Gul'dana czarnoksiężnika, Jainę maga oraz Anduina kapłana. Oprócz różnych wyglądów, każda klasa postaci różni się sposobem, w jaki działa. I na ten przykład. Jaina jaką swoją umiejętność posiada kulę ognia, która może zadać jeden obrażeń którejkolwiek jednostce na stole. Rexxar może zadać 2 punkty obrażeń, ale tylko przeciwnemu bohaterowi. Anduin może wyleczyć 2 punkty zdrowia którejkolwiek jednostce na stole, a Thrall przyzywa jeden z 4 totemów, które pomagają mu w walce. Dobranie odpowiednich kart, które uzupełniłyby wykorzystanie umiejętności bohaterów w pełni, jest zadaniem bardziej skomplikowanym niż może się wydawać. Dlatego też minie trochę czasu, nim uda nam się złożyć tą idealną, perfekcyjną talię. Oprócz różnic w umiejętnościach, każdy bohater ma pewną pulę kart, które są przypisane tylko dla jego klasy i tylko on może ich używać. Karty te często uzupełniają potencjał naszego herosa, dlatego też zaleca się, by przynajmniej po części wykorzystywać te właśnie karty. Zanim przejdę do omówienia sposobów zdobywania kart, przyjrzyjmy się dostępnym na chwilę obecną trybom gry.
Pierwszym, o którym chciałbym wspomnieć, jest trening, w którym możemy przetestować naszą talię w boju przeciwko sztucznej inteligencji, bądź na początku mamy ochotę odblokować sobie wszystkich bohaterów, aby każdemu z nich się lepiej przyjrzeć. Gdy pokonamy wszystkich bohaterów w zakładce treningu, odblokowuje się opcja wyboru treningu eksperckiego, w którym możemy walczyć ze sztuczną inteligencją, której poziom trudności, jak łatwo można się domyślić, wzrósł. Drugim trybem jest tryb pojedynku i tutaj nie wydaje mi się, abym musiał się rozwodzić aż nadto. Jest to standardowy tryb, w którym po wybraniu talii, którą chcemy zagrać, serwer znajduje nam godnego przeciwnika i zostajemy wysłani w bój, w którym możemy zarobić pieniądze, a przynajmniej po części zasłużyć sobie na te pieniądze, ale o tym później. Trzecim i ostatnim na chwilę obecną trybem jest tryb areny, w którym po wyborze jednego z trzech losowo wybranych bohaterów, naszym zadaniem jest utkać sobie talię, wybierając jedną z trzech losowych kart pojawiających się na ekranie. Gdy zakończymy proces montowania tak losowej talii kart, możemy przejść do rozgrywania pojedynków za jej pomocą. Im więcej pojedynków wygramy, tym końcowa nagroda będzie lepsza, lecz cała zabawa kończy się, gdy przegramy 3 mecze i nie ma tu różnicy, czy były to mecze pod rząd, czy też oddalone od siebie seriami 15 wygranych. Nagroda po zakończeniu całej zabawy składa się z 5 prezentów, które mogą skrywać w sobie booster paki, magiczny pył czy też złoto, więc na pewno warto poświęcić trochę czasu na arenę, ale niestety nie tylko nasz czas musi zostać poświęcony. Pierwsze wypróbowanie tego, jak działa tryb areny, jest darmowe i niestety kolejne kosztują nas albo 1,79 euro, albo 150 zł. Ceny może nie są wygórowane, ale niestety, mimo że ilość złota, czyli zwykłej waluty w grze nie wydaje się być duża, to zdobywanie ów waluty jest momentami dosyć upierdliwe. Aby dostać 10 złota, należy wygrać 3 mecze. Za mecze przegrane nie dostaje się nic. Drugim sposobem jest wykonywanie zadań, które są takimi codziennymi questami dla nas, za których wykonanie dostajemy 40 zł. Zadania są różne, jednakże z reguły opierają się one na wygranych. Albo na wygranej konkretnej ilości meczy, albo na wygranej konkretnej ilości meczy konkretnymi bohaterami. Niby w teorii nie wydaje się być to trudne, jednakże gdy ktoś ma cały czas pechową rękę, to niestety zdobywanie pieniędzy na nowe karty może być prawdziwą udręką. A skoro już o zdobywaniu kart mowa, tutaj również pojawiają się dwa sposoby na ich zdobycie. Pierwszym z nich jest zdobywanie poziomów bohaterami, ponieważ do 10 poziomu bohatera dostajemy karty, które przypisane są tylko dla tego bohatera i zwiększają jego efektywność podczas walki. Na dalszych poziomach zaś w nagrodę za zwiększenie poziomu możemy dostać rarowe, złote wersje kart, które wcześniej dostaliśmy. Drugim sposobem jest znany i lubiany system boosterów, czyli paczuszek skrywających w sobie ileś kart o różnych stopniach rzadkości, siły itd.
W Hearthstone w boosterze znajduje się 5 losowych kart, które zarówno mogą być tylko dla konkretnej klasy postaci, jak i mogą być to karty uniwersalne dla wszystkich klas. W każdym boosterze znaleźć musi również co najmniej jedna rzadka karta, a cena takiego małego pakietu wynosi 100 sztuk złota. I tutaj dochodzimy do momentu, w którym moje przekonanie o braku pay to win nieco zostało podkopane. Oprócz możliwości kupna boostera za złoto zdobywane w grze, twórcy dali możliwość zakupienia boosterów za prawdziwe pieniądze, których ceny wahają się od 2,69 euro za dwa pakiety do 44 euro 99 eurocentów za 15 pakietów. Wiadomo, że nikt nie zmusza nas do ich kupowania, jednakże wydaje mi się, iż mimo iż pełne pay to win to nie jest, to mimo wszystko taki model daje pewną przewagę płacącym, bo wiadomo, że boostery będą mieli szybciej, a co za tym idzie, mają większe szanse na zdobycie dobrych i rzadkich kart, chociaż nie oznacza to, że gracz ładnie wkomponuje je w talię, bo do tego też trzeba niestety mieć pewne umiejętności. Drugą rzeczą, która działa na niekorzyść tego tytułu, a przynajmniej tak jest moim zdaniem, to brak czatu w grze. Nie jest on obecny ani w menu głównym, ani podczas pojedynku i jak jeszcze przeżyłbym ten brak w menu, to podczas pojedynku chętnie pogadałbym z osobą, z którą idzie mi się pojedynkować, bo przy niektórych zagraniach aż chce się skomentować i wirtualnie poklepać po ramieniu przeciwnika. W Hearthstone jednak jedyną opcją komunikacji z innym graczem jest wybieranie jednej z 6 kwestii przygotowanych nam przez twórców, a są to m.in. takie klasyki kina jak Witaj, Dobre zagranie czy Ups oraz 3 inne. Niby to wszystko w miarę zastępuje czat, ale z drugiej strony... Podsumowując, Hearthstone Heroes of Warcraft to karcianka naprawdę dobra, która o dziwo potrafi wciągnąć zarówno swoją mechaniką, jak i ładną oprawą graficzną i naprawdę dobrze zrobionym polskim tłumaczeniem dla osób, które patriotycznie wolą rodzimy język aniżeli angielski. Bardzo przyjemnym niuansem jest interaktywna plansza, na której niektóre obiekty mogą zostać zaczepione, a niektóre możemy wręcz zniszczyć, klikając na nie myszką. Lecz mimo tego, że gra wydaje się być dobra, ma pewne minusy, które z mojego punktu widzenia mogłyby zostać wyeliminowane w taki albo inny sposób, ale na wszystko przyjdzie jeszcze czas i w przyszłości gra może się rozwinie. Lecz na chwilę obecną ocena, jaką wystawiam Hearthstone, to 8 na 10. Jest to solidny kawał karcianki, która wciągnie prawie każdego zwolennika tego typu rozgrywki i jak tylko będziecie mieli okazję, to sprawdźcie ten tytuł, ale nie daj Boże nie wydawajcie 500 zł na klucz, bo po prostu nie warto. Zachęcam Was do zostawiania Waszych opinii w komentarzach i do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie.